Znane są już wyniki głosowania na projekty zgłoszone przez mieszkańców w ramach Młodzieżowego i Zielonego Budżetu Obywatelskiego. Zaprezentował je zastępca prezydenta Stalowej Woli Tomasz Miśko. I tak w ramach Młodzieżowego Budżetu realizowanych będzie siedem projektów. Przejście dla pieszych na ulicy pierwszego sierpnia, Akademia Designu Lasowiackie Inspiracje, letnie potańcówki dla wszystkich, Rozwadowski Przystanek Roskino, czyli wspólne oglądanie w Rozwadowie, Zielony Zakątek Rozwadowa i gotowanie pokoleń. A czego oczekuje dziś młodzież w Stalowej Woli?
Młodzież chce tworzyć przestrzeń, która będzie służyć jej do spędzania aktywnie wolnego czasu, przestrzeni do rekreacji, przestrzeni do tego, żeby wspólnie ze znajomymi spotykać się i być może dyskutować o samej Stalowej Woli.
W ramach Zielonego Budżetu Obywatelskiego z kolei realizowanych będzie pięć zgłoszonych projektów. Pikniki ekologiczne na osiedlu fabrycznym i energetyków, ekoaktywności inspirowane naturą, edukacja pod chmurką, likwidacja miejskich wysp ciepła, przyblokowe zielone oazy, a także ekoidea, czyli tworzenie ekologicznej przyszłości. Łącznie zgłoszono czternaście projektów, dowodziły one o bardzo zróżnicowanych oczekiwaniach mieszkańców.
Jedni z mieszkańców oczekiwali, że dojdzie do usuwania przestrzeni, które dzisiaj są zabetonowane i w ich miejsce wprowadzona zostanie zieleń, ale pojawiły się również projekty, które również mają walor i element integrujący samych mieszkańców. Tego też mieszkańcy oczekują, czyli tworzenia różnego rodzaju inicjatyw, które pozwolą wspólnie się mieszkańcom w ramach tych inicjatyw realizować i spotykać.
Wszystkie projekty opiewające na kwotę trzystu tysięcy złotych zrealizowane zostaną w dwa tysiące dwudziestym piątym roku.